Cześć, witam Cię w kolejnej mikrolekcji. Tym razem zajmiemy się opodatkowaniem usług informatycznych. Ja nazywam się Anna Leńczowska, jestem biegłym rewidentem i doradcą podatkowym. Porozmawiamy w tej mikrolekcji o opodatkowaniu zarówno w zakresie podatku VAT, jak i również dochodów uzyskiwanych z usług informatycznych. Zacznijmy od tego, że obowiązek podatkowy w usługach informatycznych powstaje na zasadach ogólnych. Co to oznacza? To oznacza, że powstanie nam wówczas obowiązek podatkowy VAT, gdy wykonamy usługę naszą informatyczną, zakończymy tą usługę i wówczas będziemy musieli naliczyć podatek VAT. I tu przypominam, że wprawdzie możemy wystawiać faktury do 15 następnego miesiąca po dacie zakończenia wykonywania takiej usługi, jednak podatek VAT i obowiązek podatkowy dalej powstaje w dacie wykonania tej usługi. Oczywiście, jeżeli otrzymamy jakąś przedpłatę, zaliczkę na poczet naszych usług, to również obowiązek podatkowy powstanie, więc również będziemy musieli taką zaliczkę opodatkować podatkiem VAT. Może się również zdarzyć, że przyjęliśmy jakiś większy projekt i nasze usługi będą przyjmowane etapami i wówczas obowiązek podatkowy powstanie również dla takiego etapu wykonania części usługi, dla której określono zapłatę. A więc tutaj będziemy mieć do czynienia z kilkoma momentami powstania obowiązku podatkowego dla całej jednej usługi rozliczanej etapami. Jednym z ważnych elementów jest też miejsce powstania obowiązku podatkowego, jeżeli świadczymy usługi na rzecz odbiorców z innych krajów. I tutaj, jeżeli naszym odbiorcą jest inna firma z kraju innego unijnego, to będziemy mieć do zastosowania tak zwane odwrotne obciążenie, czyli to nasz nabywca rozliczy podatek VAT od naszej usługi. Inaczej będzie wyglądać sytuacja, jeżeli świadczymy usługę informatyczną na rzecz osoby fizycznej nie prowadzącej działalności gospodarczej, czyli na rzecz po prostu Kowalskiego. Tutaj w zależności, czy będą to usługi typu usług elektronicznych, czyli takich, które mogą być wykonywane bez udziału człowieka, to wówczas będzie tu zasada szczególna i obowiązek podatkowy powstanie w miejscu zamieszkania usługobiorcy. W pozostałych przypadkach miejscem opodatkowania takiej usługi będzie kraj usługodawcy, czyli po prostu nasz. I przechodzimy teraz do opodatkowania naszych usług informatycznych w zakresie dochodu. Co możemy wybrać? No możemy wybrać podatek według skali, podatek liniowy albo ryczałt. Podatek według skali Czyli skala podatkowa 17-32%, pierwszy próg podatkowy 120 tysięcy złotych. Uwaga, to ma ulec zmianie od lipca 2022 roku. Podatek liniowy 19%, no i ryczałt. Jeżeli nie wiesz, która forma opodatkowania jest dla Ciebie najkorzystniejsza, zapraszam na provento.pl, aby umówić się na konsultację podatkową. Jeżeli chodzi o opodatkowanie ryczałtem, od stycznia 2022 roku mamy korzystną stawkę 12% na świadczenie usług związanych z oprogramowaniem, objętych grupowaniem oryginału oprogramowania komputerowego, związanych z doradztwem w zakresie oprogramowania, w zakresie instalowania oprogramowania czy zarządzania siecią i systemami informatycznymi. To tyle w tej mikrolekcji dotyczącej opodatkowania usług informatycznych i do zobaczenia w kolejnej.